Wyszłam na lacze, a ja już je pokazywałam na relacji na Instagramie, ale to jest nowość, trzydzieści pięć złotych, to jeszcze pokażę tutaj. Teraz codzienne relacje z różnych sklepów, inne niż na YouTubie, także zapraszam na Instagram. Trzeba kliknąć obserwuj, konto prywatne. <laughs> Muszę was trochę zachęcić, nie? Do numeru czterdzieści jeden, żeby klikać w tę obserwację. O, tutaj w ogóle jakie. One chyba były w zeszłym roku, ale one są ładne. Ale czekajcie, muszę się na chwilę rozłączyć. Sekundę. O, tak i nawet chyba na jakiejś promce, nie? piętnaście złotych. Tak, ja je ko- kojarzę z zeszłego roku. O, jeszcze takie tutaj zwyklaczki. Ojejku, chciałabym takie. Ale z tą moją kością odpada. Mierzymy na kanale, na Haluxa. Także jak macie dziewczyny Halux, to zapraszam do C C C. Film wjechał w niedzielę. Taka seria teraz co niedzielę. Będziemy sobie mierzyć różne buty. Pisałyście o klapkach, także będziemy kolejną niedzielę mierzyć klapki. piętnaście złotych, ale ładne, wzięłabym sobie je. Nawet wzięłabym taki po domu, wiecie? Albo nawet i. I nie, ale to jest tylko czterdzieści jeden. Ojej, ja chcę takie klapki. Sandałki w sensie. Zobaczymy je. Mega. Przykurzone są, bo bym je przymierzyła, ale... Ale nawet nie mam skarpetki. Ta wiecznie bez skarpetek. <laughs> Nie, pewnie mam w plecaku, dobra, ale czterdzieści jeden to co tu mierzyć. Ale ja chcę takie. Mega mi się podobają. Będę szukać w innym Pepco. Mam nadzieję, że to jest nowość. Chyba nowość, bo jak nigdzie nie widziałam. A co tam, że halux, co tam, że kość. Jak radar będzie widoczny. <laughs> Nawigator drogi, w prawo, lewo. O, jeszcze takie. To chyba też jest nowość, no nie? trzydzieści pięć złotych. Już tu zerkam na hiciory, ale powiem wam na hiciorach, bo tu są na lewo. Chyba nie ma żadnych nowości, także chyba zostaniemy sobie tak tutaj trochę na klapkach, trochę na, na ciuszkach, no nie wiem. Ty też z zeszłego roku, no nie? Tak. dwadzieścia pięć złotych. Ta promka mnie interesuje, czy to jest tylko te dziecięce? Ojejku, a co ja tutaj mam w tym? Kto mi to wrzucił? No to nie jest moje. <laughs> Spadło mi? Spadło mi chyba. Czary, jakieś czary. Ale nawet niezłe, co? Zobaczymy sobie? Zobaczymy. O, zobaczcie. Takie gaciorki. Młodzieżóweczka, nie? Jest cena? Ceny brak. Dobra, muszę je gdzieś tutaj odłożyć, bo ja ich nie brałam. Niebieski, przyznaj się, to taki prank na mnie zrobiłaś? <laughs> Dobra, tu je odłożę. A, bo ona tutaj spadła z tych, dobra. I wpadły mi do koszyka, wprost do koszyka, słuchajcie. Nowości. Ja już je pokazywałam, te piżamki, i one były trzy za dwa. Czyli dalej ta promka pewnie jest yy, aktualna. Ładne te piżamki, podobają mi się gacie. Ale ja już je pokazywałam, to nie powtarzaj, babo, dobra, nie powtarzamy. Ale to są jeszcze w ogóle jakieś inne nowości. O, też jakaś nowość. Zobaczymy sobie. O.
No. Fajne gacie, nie? Widać coś? Coś widać. I jeszcze taka żółta. O, coś takiego. Piżamka. O, też ładna. Zobaczymy gacie? Zobaczymy. Tu też jest nowość. Takie. Może od dołu? Było widać? To jak już lecimy tej piżamy, to jeszcze jest taka dziewczyna. Aj, zahaczyło mi się, nie? Mhm. O. Jeszcze jest taka. Nowość czy nie? Też krótkie gaciorki, nie? No jak to na lato. O, tu są fajnie pokazane. Ale piżam, jaki wysyp w ogóle. Niebieski, dawaj, bo mi cię porwią. Chodź tu. O, jeszcze takie. To chyba też jest nowość, zobaczcie. Ale piżam tutaj jest dużo. O. No nie? Nowość? Czy nie? Cena trzydzieści złotych. Te, te pokazywałam, to nie? Ale jeszcze jakiś granat jest na ramionku. O, coś takiego. Nowość? Czy nie nowość? Dla mnie nowość. Nowość jakby, jak zobaczcie. O. Podają, że nowość to nowość. Już sobie zobaczymy tylko cenę. trzydzieści złotych to jest do rozmiaru X L. One wszystkie do X L, bo nawet nie, nie sprawdziłam. Już zobaczymy. Gdzie jest jakaś metka? Serio? Tak, X L. Dobra, czyli to wszystko do rozmiaru X L. Wszystkie piżamki do X L, dziewczyny. To, to, to co pokazałam, nie? Okej, trzy za dwa teraz, dziewczyny, także mega się opłaca. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze tu jest jakaś, ale nie wiem, czy to jest nowość. Fajna gacia. O, o jakie ładna. Śliczna. Ale ładna. Gdzie to jest cena? Nie mam. Nie mam ceny. A jest, dobra. dwadzieścia pięć złotych. O, dwa X L. Tutaj już większe dziewczyny. dwa X L. No bo to trzeba szukać, przejrzeć, nie? Idziemy na hiciory. Jestem ciekawa, czy coś na hiciorach przybyło. Zobaczymy sobie. Ale te, ja chcę takie. Ja chcę takie sandałki. Piszcie, to nowość czy nie nowość? Znajdę jeszcze takie? Jakie botmany, nie wytrzymam. Zobaczcie tylko.
Do rozmiaru czterdzieści dwa, tak? Nie. Gdzie? czterdzieści pięć największe. <laughs> Babo. Okej. A tutaj w ogóle jeszcze też jakaś nowość dla panów, no nie? Też. Za trzydzieści złotych. Mhm. To też trzydzieści. Pamiętajcie o tej promce teraz. Druga sztuka pięćdziesiąt procent taniej. Na hiciorach, słuchajcie, nie ma nic takiego, co, co chcielibyśmy zobaczyć, dlatego wracamy na ciuszki, co? No. A żeś przybliżyła, babo. <laughs> Serio. Dobra, to wracam na ten dział dla panów. Zrobimy sobie jakieś męskie. O, tutaj w ogóle lacze. Chciałam powiedzieć męskie lacze. Zobaczcie, jaki lacz. No, co myślicie? dwadzieścia pięć złotych. Nowość na pewno. I tu jaki trampek w ogóle fajny. O. Taki zwyklaczek za trzydzieści pięć złotych. Mhm. Ale dziewczyna jeszcze dla nas widzę tutaj. To jest klapek, klapek. Też no, nie, nie jest nowość wcale, nie? Bo jakaś promka dwanaście złotych. I teraz wszystko minus pięćdziesiąt procent na drugi tańszy, nie? Produkt. Tak, drugi tańszy? Dobrze? Czy z Biedry to przerzuciłam? No na drugi produkt. Jak chcecie, wróćcie tam do początku filmu, tam pokazuję tą informację o promocji. Tutaj jeszcze jest jakaś męska pozycja, w sensie nowość. Pięć dyszek. Aha, to taka... Czy co to są? One są już poprzeceniane? Nie. Od tej przeceny jeszcze przecena? Nie. Przeceny się chyba nie łączą, nie? W sensie te promocje chyba nie. pięćdziesiąt złotych. Mhm. I jeszcze taki lacz. Ale wysyp laczy dla panów, no. Ile ona? siedemnaście złotych. Ale to nie wszystko, bo minęłaś tę babo. Takie zwyklaczki po prostu. Mhm, za dwadzieścia złotych. No i te wróciły. Dawno ich nie widziałam. Bo tak łazisz po męskim. dwadzieścia złotych. W ogóle męskim pomijam, nie? O, tutaj za... Nie mam ceny. Dobra, to jest dwadzieścia złotych. Troszkę bielizny, dziewczyny, co wy na to? Dwie sztuki, piętnaście złotych. Albo takie zwyklaczki. Zadyszkę do rozmiaru dwa iks el. Również po dwie sztuki. dwa iks el. Dwie sztuki, dwanaście złotych. Ładnie wykończona. Zobaczcie, taka koroneczka.
Siateczki. To jest siateczka? Nie. dwanaście złotych. Do rozmiaru X L. Dwie sztuki. Mhm. Nowy wzorek, nowy, na bank. Do rozmiaru dwa X L, dwanaście złotych. Dwie sztuki. O, tutaj pod spodem inny kolorek w ogóle. I obok takie paseczki. Ładne te paseczki. I kropeczki. Aha, bo to jest zestaw trzech sztuk za dwanaście złotych. Mhm. Zestaw trzech sztuk, piętnaście złotych do rozmiaru X L. Mam telefon, ale to się nie ma co przejmować, nie? Lecimy dalej. Tutaj dwie sztuki, potem oddzwonię. Za dyszkę do rozmiaru dwa X L. Różne, nie? To jakie ładne. A, widać. Ładne, nie? Ładniutkie. To idziemy z drugiej strony jeszcze, co? I takie zwyklaczki, ale je znamy. Dobra, to nie. Dyszka do rozmiaru dwa X L. Po dwie sztuki. Różne kolory? Tak, jeszcze różowe. Mhm. Dobra, tutaj coś naszło, zobaczcie. Nowość jak nic. Na gumeczce, rękawek. pięćdziesiąt złotych. Podgląd na rozmiarówkę. Ale zobaczcie, jaki paseczek w ogóle. Fajny. Co myślicie? I tylko jeden kolor jest. Ma to kieszenie? Nie ma. Aha, te granatowe pokazywałam. Co myślicie? Fajna kiecka. Takie spodnie ostatnio widziałam w Pepco. A tutaj jest kiecucha. Zobaczcie. Ściągane tutaj takim troczkiem. Te na rękawku. Dosyć szeroka. Trzy falbany, nie dwie. Jedna jedyna, czyli wiadomo, branie było. Że mówię, co to jest za rozmiar i jaka... Serio, och babo, naprawdę, ty jak czegoś nie zrzucisz, to jest masakra jakaś. pięćdziesiąt złotych. To jest trzydzieści osiem. To dużo, nie? No, dużo. I te tutaj, a to tutaj znamy. To nie. Tak sobie przyszłam na chwilkę pochodzić, pooglądać. I tak pomyślałam do kawki, nie? Żeby wam coś wrzucić. O, jeszcze takie, bo te granatowe znamy.
I tutaj jest nowość na pewno. Przypomnijmy tylko cenę. trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. Kieszonka jest, jest. Ładna. I idę, nie? Ta koszula, nie wiem czy pokazywałam ją. trzydzieści złotych. I do tego są jeszcze takie gaciorki. Ale też pokazywałam. Dobra, to idziemy. O, z tyłu jest, są te ładne spodenki, te shorty. Na hiciorach, proszę bardzo, jak hit. Mhm. To sobie je podniesiemy, zobaczymy i uciekam. O, ładne są, naprawdę są ładne. Dobra, życzę Wam cudownego dnia i zapraszam na przeglądy już jutro. Czy pewnie dzisiaj jeszcze wiedzie jeden, tylko nie wiem, czy najpierw Pepco, czy Action. Zobaczymy. Dobra, niebieski. Idziemy.